Witam wszystkich serdecznie. Właśnie szukam kolejnego meczu w ostatnich godzinach bety Heart of the Swarm. Mam nadzieję, że będzie on tym razem troszkę bardziej ciekawy niż ten poprzedni, ale z drugiej strony ten poprzedni nie był wcale taki zły. Tak naprawdę, jak się nad tym zastanowić, był całkiem ciekawy. W miarę, powiedzmy, może trochę, no nic. W każdym razie tym razem, mm, tym razem zmierzę się z niejakim Tyreliusem, który jest ze złota. Będzie to P V P. G L H F, let's go! Pamiętajcie, drodzy widzowie, gracie w StarCrafta, zawsze należy się dobrze zachowywać. Należy zaczynać mecz od G L H F, G L H F G G, G L G G. Nie, za, nie należy zaczynać meczu od G G, bo to jest generalnie mówione wtedy, kiedy się zwykle wychodzi. Mm, więc bez przesady. No, pamiętajcie, good manners to jest podstawa. Powinienem w tym momencie skląć mojego przeciwnika i zwyzywać go od sam nie wiem czego. Ale oczywiście nie zrobię tego, bo <clears throat> jak wszyscy Polacy, haha, jestem bardzo dobrze wychowanym graczem StarCrafta. E, ciekawe, w której minucie meczu tym razem zaczną wiercić mi nad głową. Mm, obstawiam, że tym razem będą mieli dobry timing i będzie to szósta minuta, wtedy kiedy Forgate mojego przeciwnika będzie wchodził. To wtedy zacznę słyszeć wiertarkę z nad głowy albo gdzieś z boku, wszystko jedno. Tak bywa. No dobra, jak się macie swoją drogą? Jak się macie? Jak wam się udała beta? Jak wam się grało? Co myślicie o nadchodzącym już za parę dni Heart of the Swarm? Coraz bliżej, coraz bliżej. Ja się szczerze mówiąc nie mogę doczekać samej kampanii. Mm, bo tam multiplayer to multiplayer. Oczywiście trochę się zmieniło w stosunku do w stosunku do... E, jakoś dziwnie wcześniej ten probek tutaj przyszedł. Nie podoba mi się to. E, sporo się zmieniło w multiplayerze oczywiście, ale to nie jest to. Ja jestem naprawdę bardzo ciekaw, co się, mm, co się działo właśnie z Kerrigan, co tam, co tam ci scenarzyści Blizzarda wymyślą, jeśli chodzi o dalsze losy naszej ulubionej StarCraftowej pary, nazwijmy to. Mm. O tak, super. Znowu Forgate. Je... Nie, nie Forgate. Znowu D T Rush. No. Wybaczcie, że od razu przechodzę do tak daleko idących wniosków, ale e, niestety taka jest prawda. Będzie to D T Rush. Um, bo ponieważ są dwa gazy, jest dużo energii na chronobuście, e, czyli będzie gdzieś postawiony... A nie, poczekaj, dwie probki. Poczekajcie, poczekajcie, to wcale nie jest teraz takie oczywiste. Mm. Hmm.
Nie jestem do końca pewien, co zrobić z tym faktem. A, czy jest zelot w drodze? Tu jest jedna probka, nie, dwie probki. Jest drugi gate. Nie ma chronoboosta na... Aha. No nie, ale to jest four gate, to jest four gate, come on, seriously. Ja nie mogę. Ile czasu można robić four gate'y? Czy to się nigdy ludziom nie znudzi? Czy oni zawsze będą, będą four gate'owali? A, jak to jest irytujące, no. Po prostu... Co z tego, że mamy Heart of the Swarm, że można próbować nowych taktyk, robić coś ciekawego, nowego i oryginalnego, jak i tak wszyscy four-gate'ują i na dodatek rozwaliło mi probkę. Nie wiem kto i co i czym. Widziałem, że tu wbiegałaś, przecież wiem, że gdzieś tu postawisz pylon, ty wredna... Aj,
You have not enough. You require more Vespene gas.
no ciekawe, ciekawe. Albo D T Rush, albo four gate. W obu przypadkach mam szansę sobie z tym poradzić. Nie powiem, że jakąś e, ogromną, bo, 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 bo e, jak czegoś nie dopilnuję, to mi koleś wlizie po prostu do bazy. Jak nie puszczę w dobrym momencie force fielda, to mi koleś wlizie do bazy. Jak mi koleś wlizie do bazy, to będzie po mnie. Tak czy inaczej. Nie mam Photon Overcharge'a, nie poszedłem w to. No, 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 chyba że koleś jednak robi jakiegoś star, ten all-ina z powietrza, no ale no, nie, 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 nie pasowało mi to otwarcie do końca do takiego zagrania. Jak tylko mi się zrobi energia na sentry.
Your probes are under attack.
A, jeden stalker? Jeden stalker? Który się cofał? Nie wiem, co z tym faktem zrobić. No dobra, to zrobimy tak. Najwyżej przegram. Koleś jest w złocie w sumie. Czemu ja założyłem, że on będzie do końca wiedział, co robi? To może być błędne założenie.
You have not enough minerals.
Eee, to przyda się to w takim razie. Jak on będzie miał tu ekspansję, to mnie po prostu wycyckał naprawdę porządnie. Wszystkiego się spodziewam. Wszystkiego się spodziewam po tamtym otwarciu, po tym, że zaczął wydobywać dużo gazu i tak dalej, i tak dalej, ale nie.
Is under attack.
A, no więc właśnie.
You must place that in a power field. Not enough energy. My life for You must construct additional pylons. You must construct additional pylons. You must construct additional pylons. Not enough energy.
No, to to by było na tyle, jeśli chodzi o ten mecz. Najbardziej standardowy all-in, jaki mógł być. To by było na tyle. Ech, dzięki wszystkim za uwagę. I no myślę, że coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze zagram w tej becie. Do następnego casta.